Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj będzie kolejny fajny, ciekawy odcinek. Będzie dzisiaj o pożyczaniu pieniędzy na Filipinach. Jak to dokładnie tutaj wygląda. A mianowicie, jak pewnie wiecie, pożyczanie pieniędzy to jest prosta sprawa. Ktoś przychodzi do Was, mówi, że chce się pożyczyć pieniądze, wy mu pożyczacie, on te pieniądze zwraca za jakiś czas. Ale czy na Filipinach to tak samo wygląda? No dzisiaj Wam wyjaśnię dokładnie tą sytuację. Zaczynajmy. Zanim zaczniemy ten odcinek, dwie ważne sprawy, które muszę Wam powiedzieć. Pierwsza, pierwszy raz dzisiaj nagrywam nową kamerą, więc dajcie mi znać, jak tam dźwięk, jak tam obraz, czy wszystko jest ok. Są to testy, więc jeżeli pewnie to nie wyjdzie, no to pewnie tego odcinka nie, zauważy, nie zobaczycie, ale jestem dobrej myśli, bo sprzęt naprawdę fajnie się sprawdza, jak do tej pory. A druga ważna sprawa, jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, chcecie wiedzieć więcej, jak wygląda, ile kosztuje, jak się tutaj przeprowadzić, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapkę w górę. Was to oczywiście nic nie kosztuje, a nam to sprawi ogromną przyjemność. Dobra, zaczynajmy. Tak jak powiedziałem na samym początku, dzisiaj będzie, słuchajcie, o pożyczaniu pieniędzy. Pożyczanie pieniędzy na Filipinach to jest naprawdę interesujący temat, bo no to nie działa tak, słuchajcie, jak w Polsce. Nie wiem dlaczego, ale od iluś tam razy, no ogólnie to multum razy pożyczałem pieniądze i rzadko kiedy ktokolwiek mi je zwrócił. I to nie tylko mnie, tylko po prostu wszystkim innym moim znajomym dokładnie mieli tą samą sytuację. Już wam wyjaśnię, dlaczego tak się dzieje. Ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tego nie wytłumaczył na jakichś konkretnych przykładach. No więc zacznijmy od przykładu, słuchajcie, numer jeden. Jakiś czas temu, to jest przykład, który akurat pamiętam, ale taki przykład się bardzo często, słuchajcie, zdarzał. Ktoś z moich znajomych, taka siódma woda po kisielu, dosłownie osoba, której nie widziałem pewnie od paru lat, Filipińczyk albo Filipinka, no to już nie zależy, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, pisze do mnie na Facebooku i mówi: słuchaj, Rafał, potrzebuję na szybko się pożyczyć jakieś tam sto peso, dwieście peso, czy tam trzysta peso. Najlepiej, żebyś mi przesłał na Gcasha. I oczywiście, słuchajcie, to nie chodzi o to, że to jest jakiś przekręt, że ktoś się komuś włamał na konto, że ktoś tam potrzebuje po prostu jakichś dodatkowych pieniędzy. Nie, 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 to pisze ta osoba i rzeczywiście ona chce się pożyczyć tych pieniędzy, bo do czegoś jej tam brakuje, no że odda za parę dni, tylko po prostu w tym momencie nie ma tych pieniędzy, więc to jest ogólnie normalne. No to oczywiście co robicie? No to dobra, mam tam jakąś kasę na Gcashu, czy na tej wirtualnej tak jakby karcie, aplikacji telefonicznej. Wysyłasz te pieniądze, no i temat w zasadzie się urywa. Tak, temat się urywa i ta osoba w zasadzie już nigdy do ciebie nie pisze. I kilka razy, nie to żebym akurat mi tak zależało na tych trzystu peso, bo jeżeli ktoś by do mnie napisał, to pewnie bym chętnie pomógł. Miałby jakąś taką sytuację podbramkową, no to chętnie bym pomógł, ale no po prostu napisałem do tych osób kilkukrotnie i mówię tak: słuchaj, a co z tymi pieniędzmi, które przysłałem ci tam parę dni temu? A tak, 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 dziękuję. Ja mówię, ale momencik, ale, no ale kiedy mi zwrócisz te pieniądze?
I nagle taka dziwna dyskusja. E, ale, a to ja myślałem, ja myślałam na przykład, to była akurat jakaś taka koleżanka, ja myślałem, że ty mi wysłałeś te pieniądze, po prostu dałeś. Ja mówię, <clears throat> no słuchaj, no nie dałem ci tych pieniędzy, bo sama napisałaś do mnie, czy mogę pożyczyć pieniądze, a nie dać. Więc jest duża różnica pomiędzy dawaniem komuś pieniędzy, a pożyczaniem. No i e, no, temat się jakoś tak rozszedł, że ta osoba powiedziała, że w tym momencie nie mam pieniędzy, ale za parę dni postaram ci się przesłać. No i te parę dni to było tam parę lat temu, więc wiecie jak to jest. Może kiedyś przyślę. Kolejna akcja, która mnie bardzo zaskoczyła, była dosłownie chyba tydzień temu czy dwa tygodnie temu. Pracuję sobie rano na komputerze i jeden ze znajomych, w zasadzie to mojej żony, pisze do mnie grzecznie: cześć Rafał, nie wiem czy mnie pamiętasz, jestem znajomym twojej żony i tak dalej. Ja mówię, że tak, tak, pamiętam, spotkaliśmy się tam cztery lata temu chyba ostatni raz. On w ogóle mieszka na całkowicie innej wyspie. Ja mówię, tak, tak, pamiętam, oczywiście, nie ma problemu, co tam potrzebujesz? Jak napisał, znaczy zanim w ogóle zadałem to pytanie, już wiedziałem, co on będzie potrzebował, pewnie potrze- będzie potrzebował się pożyczyć pieniędzy. I rzeczywiście napisał do mnie, że słuchaj, potrzebuję się pożyczyć parę tysięcy peso, e, bo, no bo coś tam. Mogę ci oddać za tam dwa tygodnie. E, ja mówię, że słuchaj, powiem ci szczerze, że akurat po pierwsze, to w tym momencie nie mam kasy na Gcashu, więc nie jestem w stanie wysłać. A po drugie, od bardzo, bardzo długiego czasu na Filipinach już trzymam się tej praktyki, że nie pożyczam pieniędzy. Nieważne, czy to jest sto peso, czy to jest tysiąc peso, czy to jest jakaś większa kwota. Po prostu nie pożyczam pieniędzy i napisałem mu oficjalnie, bo wiem, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych ludzi, których pożyczę pieniądze, oni nigdy tych pieniędzy nie oddają. On powiedział, okej, rozumiem, cenię cię, dobra, tylko proszę cię, nie mów swojej żonie o tym, że napisałem do ciebie. Ja mówię, no wiesz co, no, niczego nie mogę obiecać, bo może Krystyn po prostu się jakoś tam dowie o tym. Aha, dobra, okej, rozumiem. No i co zrobił? No to pousuwał te wszystkie wiadomości, które do mnie, które do mnie wysłał. Bo myślał, że pewnie przez to nie będzie jakichś tam dowodów, że się pyta o pieniądze i tak dalej. Po czym się, słuchajcie, okazało, że, <laughs> że tak naprawdę rozmawiałem na ten temat z moją żoną. Yy, mówię jej, słuchaj, taka i taka osoba do mnie napisała i chciała się tam pożyczyć jakieś pieniądze, parę tysięcy peso. A ona mówi, nie, nie, nie pożyczaj tej osobie pieniędzy. Ja mówię, czemu? No bo ta osoba nigdy nie oddaje. Ja mówię, no <laughs> to dobrze, że mi teraz mówisz, ale okazało się, że on tak samo pisał do mojej żony i tak samo pisał już kilkukrotnie do w zasadzie wszystkich jej znajomych i on nigdy rzeczywiście tych pieniędzy nie oddawał. Więc ja nie wiem, dlaczego ona ma go w, dalej w znajomych i czemu ja go mam dalej w znajomych w ogóle. Ale dobra, słuchajcie, podsumowanie tematu i taka w sumie chyba najbardziej ciekawa informacja z tego wszystkiego. Przykład, który zdarzył się dosłownie rok temu.
Dostałem wiadomość i to oczywiście jest przykra sytuacja, bo ktoś tam w szpitalu wylądował, wylądowało dziecko w szpitalu, a przez to, że chyba jestem tatą i w ogóle jestem strasznie uczulony na tego typu rzeczy, no to jak ta osoba do mnie napisała, że słuchaj, potrzebuję się pożyczyć pieniądze i to nie były małe pieniądze oczywiście, bo to chodziło może nie pokrycie całego pewnie rachunku w szpitalu, ale pokrycie no sporej sumy tego rachunku. Więc powiedziałem, że tak, słuchaj, nie ma problemu, jadę tylko do bankomatu, ile będę w stanie wypłacić, to tyle wypłacę i przywiozę ci te pieniądze prosto do szpitala. A ta osoba mi mówi, że dobra, dziękuję, bo wiesz, przy, dopiero moja rodzina jedzie tutaj, więc będę miała dopiero pieniądze za tydzień, dopiero wtedy ci mogę oddać. Ja mówię, dobra, spoko, nie ma problemu, na razie się tym nie przejmuj. Ważne, żeby wszystko było ok w szpitalu, żebyś zapłaciła rachunek, żeby można było się wypisać. Bo ogólnie, słuchajcie, w szpitalach na Filipinach jest tak, że jeżeli się nie ma pieniędzy, to oni ci za bardzo nie pomogą. Nie wiem, czy o tym wiecie. Trzeba przyjść naprawdę z pieniędzmi w ręce albo na karcie, żeby w ogóle cokolwiek się udało załatwić. I to naprawdę jest taka akcja, no dosyć nieprzyjemna czasami, no bo to są różne sytuacje życiowe, więc wiecie, jak to jest. No ale oczywiście ja tam przyjechałem do tego szpitala, dałem te pieniądze i tak się później zdarzyło, że chyba parę dni później, czy tydzień później, musiałem wyjechać gdzieś na sąsiednią wyspę, czy coś takiego. I, i dostałem też wiadomość od tej osoby, że słuchaj, ja przepraszam ciebie znowu, że piszę i tak dalej, ale okazuje się, że będziemy potrzebować jeszcze więcej pieniędzy i, i coś tam, coś tam. Ja odpisałem, że słuchaj, no naprawdę już nie jestem w stanie więcej pomóc, bo nawet nie jestem jak, bo jestem w ogóle na innej wyspie w tym momencie i dopiero chyba wracam za parę dni, czy coś takiego. No ogólnie ta osoba odpisała, aha, okej, dobra, dziękuję, rozumiem. No i na tym temat się, temat się skończył. Znaczy, temat się skończył, słuchajcie, na takiej sprawie, że no od zeszłego roku tych pieniędzy nie widziałem, a widziałem się z tymi osobami no z czterdzieści pięćdziesiąt razy tak przynajmniej i tylko raz dyskretnie ten temat był poruszony. Był poruszony w formie takiej, że tak, pamiętamy, że chcemy ci oddać, ale nie było podanej konkretnej daty, a przecież podobno rodzina jechała już, miała już te pieniądze dla mnie. No nic, no słuchajcie, akurat na tych pieniądzach mi tak za bardzo nie zależy, bo przez te wszystkie doświadczenia na Filipinach ja z tyłu głowy i tak już wiedziałem, że tych pieniędzy nie dostanę. Po prostu wiedziałem, że dla tej rodziny to będzie ciężko, żeby te pieniądze po prostu, żeby ona zebrała te pieniądze i odzyskać je w jakimś tam stopniu. Ja po prostu pojechałem pomóc. Ale chodzi mi o to, że i tak każdy tutaj będzie ci ściemniał, że odda ci te pieniądze, po czym się okazuje, że jest troszeczkę inaczej i tych pieniędzy się z powrotem nie dostaje. Jestem stuprocentowo przekonany, że nie tylko ja, ale też dużo innych Polaków, których ogląda, którzy oglądają ten kanał, mają te same historie, wiedzą dokładnie te same informacje, że po prostu tutaj się pieniędzy nie powinno pożyczać. Ale dajcie mi znać w komentarzach, czy wy też mieliście tego typu historie.
No ale oczywiście, słuchajcie, nie można być jednostronnym. To nie jest tak, że wszyscy Filipińczycy, jak się im pożyczy pieniądze, to, to ich nie oddadzą. Nie. Nie. Bardzo często też miałem sytuację, że po prostu życzałem komuś, jakiemuś członkowi rodziny pieniądze i to w zasadzie wyglądało nawet tak, że oni się wstydzili ode mnie pożyczyć te pieniądze, bo wtedy ja bym wiedział, że oni mają jakieś problemy finansowe. I wtedy przez, można powiedzieć, moją żonę pożyczałem im te pieniądze i dostawałem je z powrotem. A co ciekawe, nawet chcieli mi zapłacić ekstra, tak jakby to była pożyczka z banku, że po prostu tam jeszcze ekstra dziesięć procent czy pięć procent za to, że zgodziłem się pożyczyć jakąś tam sumę pieniędzy, co oczywiście nigdy tej sumy pieniędzy dodatkowej nie przyjąłem, bo wytłumaczyłem, że wstydziłbym się wziąć te dodatkowe pieniądze, po prostu jeżeli miałem okazję pożyczyć, to pożyczyłem i tak będzie dobrze i wszystko ok. No i niestety, słuchajcie, podsumowanie tego jest takie, że na Filipinach bardzo często, jeżeli chcecie pożyczyć komuś pieniądze i nawet ta osoba mówi, czy możesz mi po prostu pożyczyć pieniądze, to nagle oni dochodzą do wniosku, że no ale to, to naprawdę to ty mi pożyczyłeś pieniądze, a nie dałeś mi pieniądze? Nie wiem czemu, ale naprawdę to tak jest tutaj z automatu, że na przykład jeżeli ktoś chce się pożyczyć pieniądze, to też jest taka dziwna sytuacja, to okazuje się, że na przykład wyślę tą wiadomość do pięćdziesięciu albo sześćdziesięciu osób na Facebooku. Cześć, słuchaj, potrzebuję pożyczyć tam na przykład trzysta pięćset peso dzisiaj. I później w sumie nawet chyba ta osoba zapomina, komu tak naprawdę, kto jej tak naprawdę pożyczył te pieniądze, bo wysłała to wiadomość do tylu osób. I też jeżeli dostaje odpowiedź, że sorry, nie, nie mogę, nie chcę, to nie ma jakichś problemów. Mówię, no a okej, dobra, rozumiem, nie? Więc oni już są po prostu przyzwyczajeni, że z automatu ludzie i tak odmawiają. I rozmawiałem wiele razy na temat, ten, na ten temat z moją żoną, zresztą z innymi osobami, które tutaj mieszkają. I to jest naprawdę temat taki, że rzeczywiście na Filipinach nie powinno się pożyczać pieniędzy, bo po prostu ludzie, no może przypadkowo zapominają tych pieniędzy oddać. I teraz jeszcze, słuchajcie, jedna ciekawa rzecz. Parę razy też się skonfrontowałem, można powiedzieć, z osobą, która pożyczyła pieniądze i zapytałem się jej, dlaczego tych pieniędzy jeszcze nie oddałaś? Dlaczego jest tak, taki długi okres oczekiwania? Czy, czy ty masz jakiś problem dalej finansowy, czy po prostu co się dzieje? I też usłyszałem parokrotnie, co też jest dziwne, że no ale słuchaj, przecież ty jesteś biały, to ty masz te pieniądze. Więc czy na pewno muszę ci oddawać te pieniądze? No właśnie to jest to, słuchajcie. Na Filipinach wszystko tak działa w ramach, nie wiem, można tak nazwać wspólnoty, dzielenia się. W Europie jednak mamy jakieś proste takie zasady, że okej, pożycz mi pieniądze, oddam ci te pieniądze. Tutaj, no to tak do końca nie funkcjonuje. Ale słuchajcie, nie będę przedłużał tego odcinka, będziemy kończyć. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie mieliście sytuacje z pożyczaniem pieniędzy na Filipinach, bo to jest na pewno będą ciekawe historie i zapraszam do sekcji komentarzy, bo tam na pewno się będzie działo. Wiem, że kilka osób na pewno się wypowie bardzo na ten temat.
Dodatkowo e, dziękuję Wam za oglądanie, do końca, za oglądanie tego filmiku do końca. I też pytanie odnośnie właśnie kamery. Dajcie znać, jak tam obraz, jak dźwięk, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Jeszcze się uczę tych wszystkich ustawień, więc z mojej perspektywy to teoretycznie lepiej wygląda, ale Wy pewnie będziecie albo macie inne zdania na ten temat. Dziękuję, no i do zobaczenia kolejny raz za kilka dni. Pozdrawiam.